Ten to dopiero zasuwa. Pełna moc. Witam serdecznie, 9,5 stopnia, troszeczkę wieje, powiedziałbym, że nawet jest chłodno. A ja dzisiaj, cóż, jestem w Karkonoszach, a ściślej mówiąc Jelenia Góra. A jeszcze dokładniej wychodzę na wzgórze o nazwie Grodno, gdzie znajdują się ruiny zamku z 1806 roku, jak się nie mylę. Same ruiny wybudowane na fundamentach byłej twierdzy, a wybudował je nie kto inny jak książę Henryk von Reussa, jak się nie mylę, jeżeli dobrze wypowiadam nazwisko. A dlaczego tu jestem? To jest jedno z kolejnych miejsc związane z tajemnicą Złota Wrocławia. Czy ja zawsze muszę mówić pod górkę? Przecież można gdzieś stanąć, usiąść i prowadzić spokojną wypowiedź. No niestety, mam w planie odwiedzić dzisiaj trzy miejsca, także trzeba się liczyć z czasem. Jako ciekawostkę muszę zaznaczyć, że w styczniu 1945 roku osobisty sekretarz Józefa Goebbelsa, czyli Hans Franke, odwiedził to miejsce. Wtedy to właśnie wzgórze było otoczone, powiedzmy w cudzysłowie zamknięte, a nieliczni świadkowie, jak wspominali, widzieli długą kolumnę ciężarówek. Warto zaznaczyć jeszcze, że w 1981 roku MSW, czyli Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, prowadziło tu badania georadarem. Jak dobrze pamiętam, może nie jak dobrze pamiętam, jak wyczytałem z informacji zawartych w internecie, znaleziono jakieś korytarze, nawet puste przestrzenie. Niestety w 1984 zaprzestano dalszych poszukiwań. Dlaczego? Trudno powiedzieć. A ja już jestem pod samym zamkiem, znaczy pod ruinami. Samo wejście na zamek jest oczywiście o tej porze niemożliwe, bo jest godzina bardzo wczesna, ale mam wrażenie, że wszystko to, co widzę, co bym widział z wieży, jest do zobaczenia naokoło z tej oto górki, która znajduje się przede mną.
Na szczyt z parkingu wychodzimy około 20 minut. Na górze, tak jak widać, ławeczki. Jest oczywiście miejsce na ognisko. Swoją drogą fenomenalne miejsce. A za moimi plecami ruiny zamku na szczycie góry Grodno. Spójrzmy jeszcze na panoramę, która rozpościera się za, powiedzmy, plecami zamku. Czyli tak jak powiedziałem wcześniej, to samo bym widział z wieży. Tak jak powiedziałem wcześniej, będąc tak daleko, a jednocześnie tak blisko, to znaczy tak daleko od domu, a tak blisko miejsca, które chciałem zobaczyć, nie mogłem sobie darować. Jest to około, przypuszczam, 30 sekund filmu, a chyba warto było tu być, warto było to zobaczyć. Jadę dalej, hej. Witam ponownie, Magia TV. Jedyne półtorej godziny jazdy z uśmiechem i śpiewem na ustach, chociaż jak sobie przypomnę ostatni wypad do Poznania, pozdrawiam całą ekipę. Było wesoło i też było ze śpiewem na ustach. A ja jestem obecnie Dolny Śląsk. Jak Dolny Śląsk, to oczywiście Ludwikowice Kłodzkie. Za mną jest tak zwana muchołapka. Oczywiście znamy wszyscy opowieści o lądujących i startujących statkach kosmicznych. Z tamtej strony była fabryka, która zużywała 1000 ton węgla na dobę, ale nie to mnie dzisiaj interesuje, nie jest to obiektem moich zainteresowań. Interesuje mnie coś, co jest tam gdzieś głęboko w lesie. Dwa łyki kawy, zmiana butków, bo obecnie jestem w szpilkach, i zasuwam w głąb tego oto przede mną lasu. Około 20 minut spacerku głęboko w lesie są pozostałości byłej fabryki, która prawdopodobnie produkowała materiały wybuchowe, a występowała pod nazwą Nobel AG, jak się nie mylę. Idę zobaczyć, jak to wygląda. No i z polnej, leśnej dróżki wchodzimy w dosyć ciekawe miejsce.
Zakręt wybetonowany, tak jakby celowo skierowany podmuch ewentualnego wybuchu. Pójdźmy dalej zobaczyć, cóż tam jest ciekawego. Deszczyk zaczął padać, a ja dochodzę do, mam wrażenie, że jakaś komora. Nie widzę tutaj zawiasów, które by trzymały jakie, chociaż jest tu coś takiego, ale trudno powiedzieć, co to jest. To na pewno potężnych drzwi, przypuszczam, nie trzymało. Idę zobaczyć, cóż tam jest dalej. No i mijam właśnie kolejną komorę. Trudno powiedzieć, do czego to służyło. Obiekt według mnie bardzo ciekawy. I podążając dalej tą, nazwijmy to, ścieżką, obiekt się kończy. Wychodzimy na polną drogę. Zaczyna troszkę intensywnie padać. Więc chyba trzeba będzie uciekać do kolejnego, ostatniego dziś zaplanowanego przeze mnie miejsca. Muszę powiedzieć, że głębiej w lesie są jeszcze pozostałości prawdopodobnie magazynów po tych materiałach wybuchowych. Jednak z tego, co czytałem, są to już naprawdę ruiny. Dla chętnych zapraszam za Muchołapkę, a ja pomykam do samochodu. Jeszcze taka krótka wrzuta, zapomniałem dodać o opowieściach Zielonego Lasu, czyli o podziemiach pod Muchołapką, wielkim stole i 12 złotych krzesłach. Niestety opowieść jest zbyt długa. Dzisiaj na pewno nie, może kiedyś przy okazji przejazdem. Witam po raz trzeci. Jestem teraz przy zamku Topacz, a właściwie przy Muzeum Motoryzacji. Oczywiście standardowa procedura, wychodzisz z lasu, z ciekawych miejsc, przestaje padać, robi się pogoda. Wchodzę, zobaczę, co tam ciekawego prezentują.
Cała scenografia serialu Świat według Kiepskich przeniesiona żywcem w to miejsce, to znaczy tutaj do Muzeum Motoryzacji. Zobaczmy, jak to wygląda. Jest klatka schodowa, oczywiście za tymi drzwiami nie ma nic. Sceny na schodach były kręcone na ulicy Podwale 67, jak się nie mylę, we Wrocławiu. Zamknijmy drzwi. Jest oczywiście i rower, który znamy z serialu. Obróćmy się w drugą stronę. Oczywiście nie zapomnijmy o pralce Frani. Obróćmy się w drugą stronę. No i oczywiście miejsce spotkania wiecznych kłótni Ferdynanda Kiepskiego, serialowego Ferdynanda Kiepskiego i oczywiście Paździocha. Klamki brak, jest klucz, jest toaleta. Znany nam napis „W kupie siła”, żarówki nie ma, wiadomo, ukradł ją Dariusz Gnatowski, który już niestety nie żyje. Tutaj oczywiście brakuje napisu kibel, który żeśmy widzieli w serialu. Wejdźmy do mieszkania serialowego Ferdynanda Kiepskiego. Są drzwi, oczywiście Halina, Ferdynand Kiepscy, walizki, jest szafa, powinno być lustro po prawej, tak, w którym Ferdynand czasem układał włosy. No i mamy główny pokój, w którym rozgrywała się cała akcja. Są fotele, jest kanapa, jest meblościanka. No i w telewizorze standard oczywiście, co tam może lecieć. Nie zapominajmy o babce Kiepskiej i jej fotelu. Jest mocny ful, są paluszki, jest popielniczka. Brakuje tylko papierosów, które, jak się nie mylę, nazywały się kiepy. Tak to ogólnie wygląda.
Wychodząc z pokoju, gdzie toczyła się główna akcja, obracamy się. I jest co? Jest oczywiście sypialnia. Też bardzo malutki pokoik. Jest łóżko, kwiatki, oczywiście okno, za którym budowlańcy podglądali małżeństwo serialowych Kiepskich. Pozostała jeszcze kamera. Ale muszę przyznać, że panuje tu szczególny zapach. No cóż, wróćmy się z powrotem. Wychodząc z sypialni, skierujmy się w lewą stronę do mieszkania Paździochów. Oczywiście tu była już inna kultura, tu był luksus. I tak to wygląda. Oczywiście tabliczka musi być. Gitara. Nie pamiętam, żeby ktoś grał na tej gitarze. Ale cóż, jest. Jest też kamera w głębi. Wychodzimy z powrotem. A na tak zwanym korytarzu mamy serię zdjęć, serię wspomnień aktorów, którzy brali udział w serialu Świat według Kiepskich. Muszę przyznać, że Andrzej Grabowski nieźle zdarł tą podłogę przez tyle lat. Wyjdźmy na serialowy korytarz, którego niestety nie ma. Tu jest dalsza część muzeum. Przejdźmy jeszcze do kuchni, do której niestety nie ma dostępu. Jest za szybą. Ale świetnie szafki dopasowane, naprawdę. Wszystko w stylu Ferdynanda Kiepskiego. Prawie się urywa. Tu mamy zdjęcia, <clears throat> przepraszam, tu mamy zdjęcia kolejne z serialu.
Przejście z kuchni do pokoju. Niestety nie ma tam dostępu. I tu jest okno, przez które Ferdynand Kiepski, serialowy Ferdynand Kiepski, czyli Andrzej Grabowski, patrzał na ulicę. No niestety, tutaj ulicy nie ma. Jak widać. A na koniec oczywiście saturator Ferdynanda Kiepskiego, który, jak dobrze pamiętam, chyba przehandlował. Potem była wielka afera. W każdym bądź razie rekwizyt jest tutaj, stoi, można zobaczyć. A bilet wstępu kosztuje 35 zł. I to tyle na dzisiaj. Klacz, jak widać, wprowadzona do stajni. Taki miałem plan na dzisiaj, odwiedzić te trzy miejsca. Plan wykonany. Także serdecznie dziękuję za uwagę i do następnego. Hej!